Odjebałem manianę, fiknęło mi. Naczepa pełna warki. O kurde. Ho, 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 ho. O kurwa, ale urwał. Ja pierdolę. Nieciekawie. Nieciekawie to wygląda. <laughs> E, no piwo nie ucierpiało, tylko będę musiał... O kurwa, ile roboty, ja pierdolę. Dobra. O proszę, ułożone. Nawet nie było tak źle, jak się spodziewałem. E, teraz cóż, straż jest rozdupcony. To pospinałem pasami. Tylko tutaj właśnie nie mam haka, więc dałem na tamten. A tutaj już będę musiał o ramę zapiąć. Podjebałem manianę, bo tu się ogólnie przewróciło wszystko, ale żadne piwo nie ucierpiało. Przerzucałem pasy gdzieś no, od tyłu. Zwinięto oczywiście, no i akurat trafiły dwie butelki. No, ale cóż, nie wygrałem piwa. Spróbuj ponownie. Ech, kurwa. I tutaj też jest spróbuj ponownie. Hmm. O kurwa mać. Ho, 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 ho. To trzeba wynieść. To trzeba wynieść. No, może skrzynki nie są tak równo ułożone jak z browaru, ale i tak jestem z siebie dumny i to musi dojechać. Zobaczymy, czy się uda. Dojechałem. Zacumowałem już pod rampą. Czas sprawdzić, jak się moje jedyneczki trzymają. E no, krajówkarz, bo krajówkarz, ale ładunek zabezpieczył i dojechał. Nie fiknęło. Git.
Kiedy możemy oczekiwać dokładnej premiery filmu?
Pierdol się. Oczekujcie mnie w swoim czasie.
Dlaczego film jeszcze nie wyszedł?
Bo ja się nie wziąłem za reżyserkę. Jestem mistrzem nad mistrzami. Pozdrawiam wszystkich fanów. Wyszkolę was w jeden księżyc. Odpierdolcie się.